O, tam się na przykład item podświetlił. Tutaj są dwa. Jak podejdziesz do mnie.
Gdzie?
I one są warte.
A, no.
I jakby je rozjebiesz na przykład o ścianę, no to się popsują, nie? Dlatego polecam sobie scrollem oddalasz i przybliżasz. I ja tak sobie tym scrollem ruszam tak cały czas. O właśnie, jebło.
Wiem.
No nie psuj, kurwa. Ła, jeszcze mi zajebał. W sensie ogólnie są różni przeciwnicy.
Mhm.
Jest na przykład taka kaczka i ta kaczka przeszkadza ci. Ona generalnie sama w sobie nie jest gro...
O!
Yy, na dół, kucnij. Kucnij. Dobra, teraz chodź i tu się pod stół schowamy.
O kurna.
Możesz już normalnie. Chodź, chodź, bo on cię kopnie. Chodź, chodź. <laughs> Żyjesz jeszcze, czy nie?
Okej. No, żyję, żyję.
Dobra. I na przykład jest zero na jeden, nie?
I to są gracze, które muszą wrócić.
I nie, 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 też tak myślałam właśnie. To jest, y, ile jest miejsc y, do tego, tego expand coś tam, do spalania rzeczy.
Oj. A.
I na przykład y, jak są zero na dwa,
Nie!
ups, a ty weź koszyk i zaprowadź. Czekaj, bo... Chodź, kurwa. Dobra, weź ten koszyk.
Kurde, czekaj. Nie! Waza, waza, nie!
Ale chodź tu z tą apteczką. Bo jak ja nacisnę, że odjeżdżamy, to ty musisz ją trzymać i spamować E. I to ona ci się wtedy użyje, bo jest taki bóg i będziesz miał sto H P.
Okej.
Ale na razie możesz sobie położyć, bo będziemy chwilę stać tutaj, dopóki Glowo nie przyjedzie.
No dobra.
<laughs> A ja muszę sobie wyciągnąć...
Um.
Yy...
Oj.
<laughs> Ogno, weź to!
<laughs>
Weź to! Weź to, rzucaj.
Kurde, to...
Ja spierdalam z naszym lutem. Bo ja mam dziesięć H P, bym kurwa zdechła.
O kurna.
Żyjesz?
No. <laughs>
Witam, witam.
Dzień dobry.
Dobra. Yy...
Co pada free?
Kurwa, worek z hajsem! Worek z hajsem! Spierdalamy.
Chyba Wolek się nie zaliczył. O, ta pani tu jest!
Widzę ją. Ojej, bum bum.
Co wygracie?
Jeszcze. Repo.
Narkotyki?
Repo.
A mogę Steamka?
No zaraz, tylko... A.
Ale jebnę, ale jebnę zaraz.
Gdzie ty jesteś?
Za tobą. Za bumbumami.
Ale to pierdolnie. Ała! O! To mnie wepchało!
Jeden H P!
To mnie wepchało!
Jeden H P! Ile mam? sześćdziesiąt sześć koła. No to chuj, to se nabierzmy tych rzeczy.
Mm.
pięćdziesiąt siedem. Co jeszcze mogę kupić? Co jeszcze mogę kupić? sześćdziesiąt. Jeszcze coś za sześć.
Kurde.
Mamy coś za sześć jeszcze? O wow, kurwa. Ręcz jest za pięć ka, dobra.
A, Steamka.
Te szafki się otwiera. Dobra, stawiam tutaj na środku.
Jak tam Ola?
Ole, mam maczugę wielką.
Jak tam Ola? Jak dzisiaj?
A gituwa, spokojnie w pracy, więc git. Jak wróciłam też git.
O, to
Porobiłam rzeczy, co musiałam porobić. I siedzę z maską na łbie.
O! Yeah.
Widzę cię. Chodź tu, kurwa, idziemy sprzedać.
O, cześć.
Spadnie!
Nie! Nie, to kosztowało cztery!
Pieniążki!
A kosztuje już
Pieniążki.
Dobra.
trzy. Ach.
To trzymaj to.
Trzymaj to.
<laughs> Będę stał w miejscu.
Nie no, chodź!
Trzymam.
Idziemy.
O. Yeah. Ale wielki jajo.
Pewnie zaraz nam potwór wyskoczy na mordę.
Nie, drzwi! Uff. <laughs>
No, więc będę się bawiła.
Tu w maseczki.
Tak, pod oczy i na twarz.
Jesteś gotowy? Bo trzeba włożyć to, co ty masz, tą wa- Po prostu wkładaj szybko.
Ale to maseczki masz różne, czy wszystkie te same?
Ja, wiesz, jak szłam, była jakaś na przecenie, brałam dwie i tu mam jakieś różne.
Że efekt nawilżenia. A, nie, czyli nie patrzyłaś za bardzo.
Patrzyłam, jaka cena.
Czy ty w to weszłeś? Co za debil. Jak dziadek, to po cichu trzeba być. Bo cię zastrzeli, kurwa.
Wraca! Wraca. Wygląda staro.
To się skitraj gdzieś. Skitraj się i bądź cicho.
I... Jestem w kącie. Hello? O, tam jesteś.
Kurwa. Hm. Ale nic tam nie ma. Ale skąd ten dziadek idzie? Stamtąd?
No tam jest, patrzę na niego teraz. O, i se poszedł.
Pokaż go.
No tam jest.
Gdzie?
No,
Dobra, nie podchodź tu tak blisko.
Kuźwa. O, ej, znikł. O nie, nie znikł.
O! O!
No i widzicie, o kuźwa, o w dupę.
Ui.
Andrzej, nie wiem, co to za przeciwnik, jeśli mam być szczera, więc nie wiem, jak go unikać, ale goni cię. O.
Hehe. O! <laughs> Okej.
No. I tyle było z Andrzeja.
Dobra.
Okay. Może tak być? Chyba nie.
Nie wiem, a zalicza się? Chyba tak.
Teraz tak, okej.
I teraz musimy wstawić tego chłopa.
O, idź, albo dobra, ja pójdę do tyłu.
Czekaj. Chodź tu, kurwo.
Czekaj, czekaj. Dobra, odejdź.
Dobra, już może być. E, I spierdalamy do wejścia. Tylko nie wiem, w którą to stronę.
O! Nie, oko! Oko!
E, cofaj się!
Za późno. Miałem cutscenkę, że na mnie patrzy. O nie.
No to nie jest cutscenka, tylko musisz przestać na nie... Musisz wejść pod stół albo coś.
A, to nie widziałem.
No nie. O kurwa, ja widzę.
Ja też.
No zostaw mnie, dziadu jebany. Eh. Eh. Eh.
Hurra! No, granaty. <laughs>
Oj, zapomniałam, że je kupiliśmy. <laughs>